Cześć, z tej strony mister Pomidor i dzisiaj chciałem wam coś powiedzieć. E, chodzi o to, że e, chciałbym mieć trochę więcej subskrypcji niż tylko pięć. E, w sumie nawet nie macie co subskrybować, bo e, robię słabe odcinki, ale e, postaram się robić lepsze, jakieś ciekawsze rzeczy. Będę robił na odcinkach niedługo, ale na razie za bardzo nie mam na to czasu, bo jest szkoła, więc myślę, że i też krótkie są moje odcinki. Ale na, na razie myślę, że e, do następnego odcinka, e, jak takie w ogóle będzie, kolejny odcinek. E, I zasubskrybujcie mój kanał i załapkujcie. Oczywiście e, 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 no, pogubiłem się.